Witam Was cieplutko w nowym vlogu. Wracamy z Gumisiem z mojego absolutnie ulubionego sklepu, czyli ze sklepu meblowego. Pojechaliśmy zapytać się o komodę, dlatego że no już jest dzisiaj jest 30 lipca, a komoda, którą zamówiłam, lustrzana, miała być około połowy lipca już na sklepie. Niestety nikt nie dzwonił, nikt się z nami nie kontaktował i pojechaliśmy się dowiedzieć, co z tą komodą. Okazało się, że już jest zamknięte, bo jest do godziny 14 w sobotę, także przełożymy to na wtorek, dlatego że w poniedziałek mamy święto, bank holiday, a nie ma szans, żebyśmy wzięli inną, dlatego że po prostu wymiarem ona idealnie nam pasuje, a wszystkie inne komody są po prostu za długie, jeżeli chodzi właśnie o naszą sypialnię. Wczoraj widzieliście na Instagramie, Wam puszczałam relację, byłam u Ewy, byłam u fryzjera, odświeżałam sobie mój kolor włosów, także to już jest mój naturalny odrost, <laughs> a ten sztuczny odrost już na szczęście znikł, bo mnie bardzo denerwował i wiecie, bardzo to się gryzło z tym kolorem włosów. A jak wrócę do domu, to przetestujemy sobie razem, ponieważ zakupiłam taki suchy spray do włosów, żeby nadać tym włosom objętości volume. I nie jest to suchy szampon, bo do tej pory po prostu stosowałam tylko i wyłącznie suche szampony, a teraz właśnie zobaczyłam taką nowość z Johna Friedy. Zakupiłam, także przetestujemy sobie, czy faktycznie działa.
I zanim się wyrozbieram, chciałabym Wam pokazać buty sportowe, jakie mnie urzekły, a mnie naprawdę bardzo rzadko <laughs> urzekają buty sportowe. A szczególnie urzekł mnie ten kolor żółty. Bardzo ładny, żółty, taki optymistyczny kolor. Ja w ogóle nie widziałam, nie spotkałam się z tego kolorem butów sportowych po sklepach praktycznie. No jeszcze nie widać, chociaż ja myślę, że to dopiero początek, że ten żółty kolor niebawem właśnie uderzy na półki sklepowe, będzie ich coraz więcej, no ale przyznacie, no bardzo fajne, oryginalne, niespotykane na co dzień. Dzisiaj mamy bardzo małe spotkanie. Znajomi, którzy byli na urlopie w Polsce, przywieźli dla Gumisia prezent. Także szykuję takie szybkie, imprezowe typowo przekąski, kurczaki, które będą ze sweet chili. Takie sajgonki z kurczakiem z warzywami chińskie, paluszki mozzarelli, kawałki kalafiora w takiej panierce.
Chciałam Wam powiedzieć dwie bardzo ważne rzeczy odnośnie rozdania. Rozdanie ostatnie, które jest na moim kanale, tutaj Wam podlinkuję, w opisie również zostawiam link do tego rozdania, w którym do wygrania jest lusterko. Lusterko od Jeffree'a Stara w takim oto opakowaniu. Bardzo fajnie, że jest z gąbką, dlatego nie mam problemu, żeby to wysłać, bo inaczej bym się po prostu bała, że takie lusterko, wiecie, gdzieś tam się w transporcie Roztrzaska. I tak, zostaje przesunięte o jeden tydzień. Dlaczego? Dlatego, że doszły do mnie informacje, że moi widzowie próbują wbić komentarz pod tym filmem z rozdania, ale nie wchodzi. Dlatego kilka z Was odezwało się do mnie na Instagram i powiedziało, że próbują po prostu wpisać komentarz z odpowiedzią i ten komentarz znika. No i niestety tak się dzieje na YouTubie, że komentarze znikają, znikają również moje odpowiedzi. Także stwierdziłam, że przesunę jeszcze o cały ten tydzień i może właśnie ci, którzy chcą wziąć udział w tym rozdaniu, będą próbować, może w końcu ten komentarz się wbije. No niestety, no nie mam na to wpływu, nikt na to nie ma wpływu, bo to się dzieje nie tylko u mnie, ale u mnóstwa moich YouTube'owych koleżanek i jest z tym problem. Nie wiem, jaka jest tego przyczyna, nie wiem, czy YouTube cokolwiek z tym robi. Ja już raz napisałam do YouTube'a odnośnie znikających komentarzy, odnośnie znikających moich odpowiedzi do widzów. To znaczy, wiecie, no pod każdym filmem jest ta odpowiedź, ale czasami było tak, że ja po 10 razy pisałam tą odpowiedź. Na przykład w poniedziałek pisałam, później w środę próbowałam, o i w czwartek weszło. Czasami tak się dzieje, że po kilka razy próbuję i wy też tak próbujcie. Jeżeli wam nie wejdzie komentarz, napiszcie za godzinę albo wróćcie następnego dnia i tam rano czy wieczorem i może ten komentarz w końcu się gdzieś tam wklepie. To tyle, jeżeli chodzi odnośnie rozdania, a teraz chciałam wam powiedzieć, że 12 lat temu, 11-12 lat temu zaczęłam budować swoje drzewo genealogiczne, swoje drzewko rodzinne. To było cyklicznie, bo to nie było, że ja budowałam cały czas, w każdej wolnej chwili. Po prostu założyłam swój profil, wpisałam najbliższą rodzinę i gdzieś tam po iluś tam po roku mi się przypomniało, żeby zajrzeć na to drzewko i tam sobie pomalutku dopisywałam. W międzyczasie następowały również powiązania, bo jak dostałam maila z tej strony, że jakaś osoba próbuje powiązać się ze mną, czyli jest to moja rodzina, która prosi o zaakceptowanie powiązania rodzinnego, także wtedy również sobie przypominałam, wchodziłam, akceptowałam. A potem na bardzo długi czas zapomniałam, bo na kilka lat. I w tym roku moja Dominika, nie mając pojęcia, bo ona nie wiedziała, że ja tam 12 lat temu czy 11 lat temu stworzyłam profil na tej stronie do budowy właśnie takich drzewek rodzinnych. Sama założyła profil na takiej samej stronie jak ja i wpisując jej wszystkie dane, ta stronka powiadomiła Dominikę, że jest powiązanie z jej osobą, dlatego że osoba o takich samych danych, jakie wpisała mamy, czyli mnie, jest już na tym drzewku i żeby po prostu sprawdziła te dane, czy osoba się zgadza, i wtedy Dominika zorientowała się, że ja już mam takie drzewko, także przyszła do mnie Ja wtedy byłam w sypialni, już praktycznie przygotowana do snu i przyleciała do mnie i mi o tym wszystkim opowiada, żebym weszła, żebym zaakceptowała powiązanie tam na tej stronie, także w tym momencie, bo to było w marcu, tak, w marcu ja sobie przypomniałam, że nie skończyłam tak naprawdę budować tego drzewka, więc tak troszeczkę się tym bardziej zainteresowałam i doszłam do pra-pradziadka. Pradziadek, pra-pradziadek, bo to już podwójny pra, to nie taki pojedynczy, no nie. I to nastąpiło powiązanie. Ktoś wpisał moje dane, ktoś z mojej rodziny wpisał dane wszystkie mojej prababci i mojego pradziadka i właśnie ta strona wyszukała między nami powiązanie i doszłam właśnie do tego, że jest w moim drzewku ten mój pradziadek i to jest pradziadek od strony rodziców mojej mamy. Mam nadzieję, że w ogóle zrozumiale Wam to tłumaczę, bo czasami ja potrafię tak tłumaczyć, że ja sama siebie nie <laughs> rozumiem, także wybaczcie mi, ale mam nadzieję, że źle nie jest. I to dzięki właśnie kuzynce mojej babci, która takie drzewko zrobiła, z którą nie mam kontaktu, ale właśnie na tej samej stronie utworzyła swoje drzewko rodzinne i tym sposobem właśnie trafiłyśmy poprzez powiązania, że moje drzewko się rozrasta o właśnie członków rodziny takich jak prapradziadek. Fajnie by było, gdyby każdy członek z naszej rodziny takie drzewko sobie zrobił i zapisał na tym drzewku jak największą ilość informacji, jakie posiada o rodzinie. Ja mam nadzieję, że tak się kiedyś stanie i inni członkowie mojej rodziny również takie drzewka utworzą, także będziemy mogli właśnie się rozrastać, że tak powiem, i dowiadywać się o sobie coraz, coraz więcej. I jedna rzecz, która popchnęła mnie do następnej, do kolejnej, to jest właśnie ten znaleziony prapradziadek, który miał na imię Michał, na nazwisko Schmitz. I tu są dwie wersje, bo dwóch członków mojej rodziny, kuzynów gdzieś tam od moich babć, utworzone ma te drzewka i jeden, wszystkie informacje się zgadzają, tylko że jeden ma zapisane Michał Schmid, a drugi Michał Schmitz. Tak naprawdę nie wiem, które nazwisko jest poprawne. W każdym bądź razie przyznacie, że oba brzmią bardzo niemiecko. To, że jest to niemieckie nazwisko, to nic nie znaczy, dlatego że lata temu, bardzo dawno temu, można było sobie kupić takie niemieckie nazwisko, żeby podnieść się w statusie społecznym. Jeżeli kogoś było stać, jeżeli ktoś miał ochotę, to po prostu sobie kupował takie niemiecko brzmiące nazwiska.
Ja się chciałam dowiedzieć, czy to jest nasze gdzieś tam prawdziwe nazwisko z ojca, z dziada, z pradziada, czy po prostu zostało kupione. Jest jeszcze jedna sprawa tego typu, że najczęściej takie niemiecko brzmiące nazwiska kupowało społeczeństwo żydowskie. I tu jest kolejna zagadka, która mnie irytuje, bo bardzo bym się chciała dowiedzieć, skąd pochodzę. Czy faktycznie jest we mnie, w genach moich Żydówka, czy są jakieś korzenie niemieckie. Także to mnie popchnęło do następnego kroku i na tej samej stronie, na której mam drzewko genealogiczne, już od dłuższego czasu korciło mnie, żeby zamówić testy DNA, dlatego że na tej stronie oferują testy DNA, oferują oczywiście odpłatnie, oferują odpłatnie szereg zapisów historycznych, także można za pieniążki kupić wszystko, dowiedzieć się o sobie wszystko i nie wiem, czy ja tak kiedyś po prostu nie zrobię, że zakupię możliwość wejścia do właśnie gdzieś tam ksiąg wieczystych i tak dalej, i tak dalej, żeby się dowiedzieć w ogóle coraz więcej o mojej rodzinie. Ale póki co zdecydowałam się, aby wykonać sobie test DNA i dowiedzieć się właśnie mojego pochodzenia etnicznego, mojego pochodzenia genetycznego, skąd się wywodzę i jest to dla mnie niezwykle ciekawe, niezwykle też interesujące. Ja nie będę miała oczywiście problemu, nawet jeżeli ktoś mi tam napisze, że ja pochodzę ze społeczności cygańskiej. Nie ma to dla mnie żadnego problemu, dlatego że to jest przeszłość, to jest po prostu przeszłość. To się nie znaczy liczy się, jeżeli chodzi o wiedzę, ale nie liczy się to, kim jestem teraz. Także nie boję się, jeżeli chodzi o wyniki, nawet jeżeli okaże się, że mam w genach żydowskie pochodzenie. Także nie mam z tym najmniejszego problemu, ale po prostu chcę wiedzieć i jeżeli jest taka możliwość, no to się już wkrótce dowiem, a wy się dowiecie razem ze mną, bo stwierdziłam, nawet Dominika mi podsunęła taki pomysł i mówi: mamo, ty otworzysz tą kopertę na filmiku na YouTubie i będziemy czytać. Ona będzie czytała, a ja będę po prostu wsłuchiwała się w to, co ja tam usłyszę. A wiadomo, jeżeli ja zrobiłam test DNA, to pochodzenie mojej siostry i mojego brata również będzie takie samo, dlatego że jesteśmy rodzeństwem po jednej linii. Także co? Jestem mega podekscytowana, aż mam wypieki na twarzy. I czekajcie razem ze mną na wyniki testów, jak przyjdą, bo się po prostu nie mogę doczekać. A jeszcze dla zainteresowanych zostawiam tą stronkę właśnie, na której ja utworzyłam swoje drzewko, w opisie na dole. Tam również, jeżeli jesteście zainteresowani testami DNA, również wszystko tam się dowiecie właśnie z tej stronki.
A teraz przechodzę już do testu tego produktu, którego dzisiaj kupiłam. I to jest John Frieda Volume Lift i to jest taki spray na powiększenie objętości włosów. Do tej pory używałam szampony suche i pudry, ale suche szampony i pudry, no nie wolno ich za bardzo nadużywać, gdyż zapychają pory, a ze względu, że ja mam bardzo suchą skórę głowy, w ogóle ogólnie, ja w ogóle cała moja powierzchnia ciała to jest sucha skóra, głowa, nogi, ręce, no nieważne gdzie, wszędzie jest po prostu sucho. Nie mogę za bardzo nadużywać takich produktów, jakim jest puder, suchy szampon i tak dalej. A spraye nie zatykają tych porów, więc zdecydowałam się właśnie kupić taki spray i zobaczymy. Teraz będzie test na żywo. Patrzcie, jeszcze mam tutaj fuksję na głowie. <laughs> Nawet, wiecie co, nie widziałam, dopiero teraz na kamerze zauważyłam. Ok, i jedziemy. Zobaczymy. Ja jestem ciekawa. O! Ja jestem ciekawa, czy ten spray będzie zostawiał taką fakturę włosów, wiecie, jak po lakierze, bo ja kiedyś miałam taki produkt, ale chyba ze 3 lata temu kupiłam i stwierdziłam, że to nie jest to, dlatego że ten produkt zachowywał się właśnie jak lakier do włosów, czyli były takie lepkie, niefajne, ale powiem Wam, że fajny ten produkt. Strzelę sobie takiego voluma. Jeszcze są te włosy takie troszeczkę wilgotne, ale popatrzcie, po tej stronie fajnie mi powiększyło. No nie? Widzicie to? <laughs> Bo może ja tylko widzę, a wy nie widzicie, ale fajny, super ten produkt. Jeszcze z tyłu sobie trzaśniemy. A co? No, coś ta strona, ale ja wiecie, ja zawsze z jedną stroną mam problemy i to jest właśnie przeważnie ta strona, że tutaj zawsze nie chcą mi się tak włosy układać, jakbym sobie tego życzyła. Ale okej. Ja myślę, że jest super. Dajcie mi znać w komentarzach, czy widać, że objętość włosów jest. A ja Wam dam znać za kilka vlogów albo na następny vlog, jak się ta objętość utrzymuje, czy krótko, czy długo i jak z wilgotnością, dlatego że suche szampony są super, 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 ale nie wszystkie wytrzymują naszą wilgotność irlandzką, dlatego że mamy bardzo wysoką i mimo tego, że się napakujemy różnymi środkami, ale nie wszystkie wytrzymują napór tej wilgotności i przeważnie włosy, przynajmniej w moim przypadku, opadają po prostu po wyjściu na zewnątrz, 5 minut i kaput. Ok, to już by było wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy vlog. Zapraszam Was serdecznie na rozdanie jeszcze raz. I taka prośba, jeżeli Wam komentarze nie wchodzą pod tym rozdaniem, próbujcie po prostu do skutku, chociaż ja wiem, że to jest bardzo, bardzo irytujące i można się nieźle zdenerwować, dlatego że ja sama to przeżywam, gdyż moje odpowiedzi również nie wchodzą i jeżeli na przykład jestem u moich YouTube'owych koleżanek i piszę im komentarz, też się tak często dzieje, że te komentarze gdzieś znikają, uciekają.
Dziękuję Wam ślicznie za obecność, za oglądanie i dajcie koniecznie znać, czy Wy robiliście sobie testy DNA i czy chcecie sobie zrobić takie testy. Jestem bardzo ciekawa. Ja już uciekam, z Wami się żegnam i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Buziaczki, na razie, pa pa!